Jezus swoją matkę pozostawił, by w swym życiu miał do kogo iść.
W jaki sposób przygotować się do pielgrzymki? Pierwsza rzecz, uświadom sobie, w czym będziesz brał udział, czyli w rekolekcjach w drodze. By dobrze przygotować się do tych rekolekcji, dobrze użyć takiego porównania, że pielgrzymkę można trochę porównać do zawodów sportowych, w których sportowiec najpierw przygotowuje się, ćwiczy kondycję, by później mieć siłę i osiągnąć jak najlepsze wyniki. Oczywiście pielgrzymka nie jest zawodem sportowym, ale pielgrzymka są rekolekcjami w drodze. I tutaj przygotować potrzeba przede wszystkim ducha, ale też i ciało. W przygotowaniu duszy zachęcam, żebyś już w stanie łaski uświęcającej przygotowywał się do pielgrzymki, żebyś przystępował do komunii, przyjmował komunię świętą w tej intencji. No i przede wszystkim zachęcam Ciebie do modlitwy różańcowej, byś na modlitwie tej Matce Bożej polecał wszystkie swoje sprawy i pielgrzymowanie, a ciało, no to najlepiej może 5 kilometrów dziennie spacerku by się przydało.